Ostatnia niedziela sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego w P K O Bank Polski Ekstraklasie rozpoczynała się od starcia Motoru Lublin z Zagłębiem Lubin. To jest trzydziesta trzecia seria spotkań i sam początek tego meczu. trzydziesta czwarta sekunda gry, piłka w pole karne, Samuel Mraz i błyskawicznie gospodarze wychodzą na prowadzenie. Słowak wyrównuje rekord w liczbie bramek zdobytych przez piłkarza dla Motoru Lublin w jednym sezonie Ekstraklasy. W sezonie osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć Leszek Iwanicki strzelił czternaście goli i czternaście goli ma też w bieżących rozgrywkach Samuel Mraz. Asystę przy tym trafieniu zaliczył Filip Wójcik, a to już kolejna akcja gospodarzy. Ndiaye raz, Ndiaye dwa i świetna interwencja Jasmina Buricia, choć wydaje się, że Senegalczyk którąś z sytuacji po prostu powinien wykorzystać. Szmyt w pole karne. Będzie pierwsza okazja dla Zagłębia. Tomasz Pieńko, Tomasz Pieńko tuż obok bramki. Jeszcze będzie rzut rożny dla Zagłębia. Siedem goli ma w tym sezonie Tomasz Pieńko, to najlepszy strzelec Zagłębia. Nalepa niepewnie i Piotr Ceglarz, kapitan Motoru w kapitalnej sytuacji. Piotr Ceglarz obok bramki, nie ma drugiego trafienia dla Motoru. Wciąż pierwsza część gry. Szmyt w pole karne, Tratnik wybija piłkę, jeszcze Igor Orlikowski i Słoweniec wyjaśnia tę sytuację. Igor Orlikowski ma na koncie trzy gole w tym sezonie, wszystkie strzelił właśnie głową. Druga część gry. Tomasz Pieńko. Tomasz Pieńko utrzymał się przy piłce, czeka aż partnerzy pojawią się w polu karnym, ale też decyduje się na indywidualną akcję. Tomasz Pieńko znów zabrakło centymetrów, znów kończy się na rzucie rożnym. Odpowiedź Motoru, Najemski do Ndiaye, pomocnik Motoru strzela i broni Jasmin Burić. Jesienią w starciu tych drużyn lepszy okazał się Motor Lublin, wygrał dwa do jednego i jedną z bramek tę zwycięską strzelił też Samuel Mraz. A teraz akcja Zagłębia Lubin, Pieńko do Marcela Reguły, ten sprytnie odgrywa piłkę do Adama Radwańskiego. Sytuacyjny strzał i dobra interwencja Tratnika.
Kajetan Szmyt właśnie do Radwańskiego, poprzeczka, jeszcze Igor Orlikowski, piłka w bramce, jest remis jeden do jednego, olbrzymia radość na ławce Zagłębia, ta radość jednak przedwczesna, bo w tej sytuacji Radwański był na spalonym i debiutujący dziś w Ekstraklasie sędzia Mateusz Piszczelok oznajmia, że ta bramka anulowana, a w międzyczasie jeszcze sędzia Piszczelok wyrzucił na trybuny Mateusza Stolarskiego. Czerwona kartka dla szkoleniowca Motoru i już bez swojego trenera na ławce gospodarze kreują jeszcze jedną sytuację w tym meczu. Michał Król, lepszy w tej sytuacji Jasmin Burić. Motor Lublin zgarnia trzy punkty po trzech porażkach z rzędu, trzech porażkach z rzędu u siebie, w końcu zwycięstwo i olbrzymi awans w tabeli P K O Bank Polski Ekstraklasy. Z dwunastego miejsca Lublinianie przesuwają się na pozycję numer siedem. czterdzieści sześć punktów w tym sezonie, naprawdę świetny wynik, a Zagłębie, Zagłębie przed tą kolejką było na piętnastym miejscu i na piętnastym miejscu zostało. Motor Zagłębie jeden do zera.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.